Jak takim prostym przyrządem wywiercić otworki pod uchwyty w meblach? Przymierzymy, gdzie, gdzie by taki nam uchwyt pasował. Leciutko z jednej strony ołóweczkiem i ustalamy sobie tylko górną dziurkę. Będzie tutaj. Zaciskamy wszystko i ustalamy sobie drugą dziurkę na drugim szabloniku. Najlepiej to się robi w ten sposób, że skręcamy sobie. Wtedy pomyłka praktycznie nie będzie występować. Skręcamy. Delikatny luz po obu stronach, żeby był taki sam. Ok. Jeszcze sobie podokręcamy wszystko dla pewności, żeby było wszystko sztywne. I zabieramy się do wiercenia. O, wiertło dobrane akurat na ciasno. Wiertło było spasowane bardzo ciasno do śruby, czyli tutaj praktycznie nie powinno być zero tolerancji, nawet pół milimetra, i wszystko nam pasuje idealnie. Czyli idealnie spasowane.
Nic nie musimy przestawiać. Działa to w obie strony. Na drugi boczek. I powtarzamy sobie czynność. No i mamy tutaj idealnie co do dziesiątek milimetra wywiercone otworki i idealnie rozmieszczone uchwyty. Przypominam, że są uchwyty dość nietypowe, z dużym rozstawem i bez tego przyrządu naprawdę ciężko by było to odmierzyć.